W tym poradniku pokażę Wam pięć przydatnych zadań pobocznych, w którym dostaniecie darmowe punkty, darmowy losowy perk, darmowe ulepszenia broni oraz darmowy ray gun. Wszystkie te zadania są bardzo proste i wykonacie je w kilka lub kilkanaście minut. Na początek rozpoczniemy od najprostszego zadania, czyli zdobycie darmowego losowego perku. Potrzebujecie do tego modyfikacji amunicji wybuch napalmu, który kupicie na przykład z arsenału na spawnie. Następnie udajecie się do pomieszczenia z perkiem Speed Cola. Przy trzech wejściach znajdziecie łącznie sześć zniczy, dwie przy każdym wejściu. Musicie w te znicze strzelić bronią wyposażoną w wybuch napalmu. Po zestrzeleniu jednego z nich znicz zapłonie, a po zestrzeleniu wszystkich zniczy zapłoną one na fioletową, a wy zdobędziecie darmowy losowy atut. Aby zdobyć darmowe ulepszenie rzadkości broni, potrzebujecie amunicji kriozamrożenie. Następnie teleportujcie się do sieci mrocznego eteru i przy zielonym teleporcie znajdziecie dwa wodospady. Te wodospady macie zamrozić poprzez strzelenie w nich bronią z wyposażonym kriozamrożeniem. Zróbcie to szybko, bo po kilku sekundach one się rozmrożą. Po zamrożeniu dwóch wodospadów otrzymacie przed teleportem darmowe ulepszenie rzadkości broni. Znajdując się w tym miejscu wykonamy jeszcze jedno zadanie, w którym zdobędziecie darmowe ulepszenie broni z, moc-, z mocnego uderzenia. Patrząc w górę zobaczycie dużą ilość kawałków meteorów. Na początek zestrzelcie ten mały kawałek meteoru, który wam teraz pokazuję. Następnie zaczną się kręcić pięć meteorów w lewą stronę i te meteory macie zestrzelić w krótkim czasie i jest to banalnie proste. Gdy te pięć meteorów zestrzelicie, to w nagrodę otrzymacie kriozamrożenie oraz darmowe ulepszenie broni. W sumie te zadania możecie zrobić w odwrotnej kolejności, bo i tak otrzymacie kriozamrożenie. Do kolejnego zadania potrzebujecie amunicji uziemienie. Na wykopaliskach na spawnie znajdziecie dwa niebieskie generatory, które macie zestrzelić bronią z uziemieniem i po ich zestrzeleniu otrzymacie wzmocnienie pełna moc oraz tysiąc lub dwa tysiące punktów, zależnie czy macie aktywne podwójne punkty. No i na koniec pozostało nam zadanie, w którym zdobędziecie tysiąc punktów oraz darmowy ray gun. Do tego potrzebujecie dwóch rzeczy. Perku Dead Perception, czyli ten nowy perk, oraz łopaty. Łopatę znajdziecie w czterech lokalizacjach. Pierwsza znajduje się w pomieszczeniu z perkiem Dead Perception, druga znajduje się w okolicach perku Zabójczy Daiquiri, tutaj niestety nie mogę znaleźć materiału. Trzecia łopata znajduje się w podziemnych wykopaliskach tuż za bronią ze ściany oraz ostatnia łopata znajduje się na prawo od perku Szybka Reanimacja. Za pomocą łopaty możecie kopać wykopki, w którym zdobędziecie złom, bronię lub darmowe perki. Ale my potrzebujemy jednej rzeczy, a jest to pradawny klejnot. Wykopki są rozsiane po całej mapie, więc łatwo je znajdziecie.
Łącznie potrzebujecie trzech klejnotów. Te klejnoty macie podarować pradawnemu yy, znajdującym się w pomieszczeniu z Dead Perception. Nad nim ujawnią się te trzy klejnoty, które zebraliśmy, i one złączą się w jeden dużym. I po chwili pojawią się umocnione wersje dwugłowych guli, które należy je zlikwidować. Warto się wyposażyć w dobre bronie lub po prostu ulepszcie wasze bronie, czy to z arsenału, czy to z mocnego uderzenia, bo nieulepszone bronie są bardzo słabe przeciwko tym specjalnym wrogom. No gdy ich zabijecie i odczekacie do końca rundy, to ten posąg zrzuci wam darmową esencję oraz Ray Guna. I tak oto wykonacie pięć przydatnych zadań bojowych. Tak jak mówiłem, te zadania są banalnie proste i wykonacie je w kilka lub kilkanaście minut. W tym poradniku to na tyle. Trzymajcie się, cześć.